piątego marca w naszym studiu odbyły się eliminacje do ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego zorganizowane przez Regionalne Centrum Kultury w Jeleniej Górze. W eliminacjach uczestniczyli przedstawiciele miast naszego województwa, którzy pre- prezentowali utwory poetyckie. Laureaci tego konkursu już dwudziestego piątego kwietnia będą uczestniczyli w międzywojewódzkim konkursie recytatorskim w Gorzowie Wielkopolskim. Z tej to okazji chcielibyśmy Państwu przedstawić spektakl poezji zrealizowany w trakcie eliminacji. Serdecznie zapraszamy.
Kolejny raz spotykamy się, żeby się zmierzyć z trudną materią słowa, z trudną materią języka i za każdym razem ja doznaję y, uczucia, które jest dla mnie bardzo takim głębokim i wstrząsającym. Oto są młodzi ludzie, dla których wartością istotną w ich życiu jest poezja, jest świat na miarę marzeń.
O, niech się wyda tobie, że w kościele jesteśmy, że na gloria biją dzwony, że promienieją świętych złote twarze. Rąk nie wyciągaj ku mnie. Ja się boję o twoją duszę i o swoje ciało, by nie wezbrały szczęściem oczy twoje, by we mnie życie nie wezbrało i nie zwaliło w gruzy wszelkich granic. Bądźże mi bratem teraz, bądź mi bratem. Tyle spłynęło w przeszłość gorzkiej doli. Tyle obeszłam ziemi idąc światem. Tyle zwycięskiej sobą niosę woli, jak bohatery dawne, dawne bogi. Bądźże mi, proszę, Słodkim odpocznieniem.
Z oczami zawiązanymi czarną przepaską chichotaliśmy beztrosko, potykając się o pięć własnych zmysłów, uderzając co chwila głową o niski sufit nieba, nabijając sobie guza za guzem. Wyrzucaliśmy na oślep dłonie i chwytaliśmy puste powietrze po kimś, kto, jak wydawało nam się, stał tuż, tuż na wyciągnięcie dłoni. Poczułem bliski dotyk tego wszystkiego. Zrywałem się, biegliśmy i wpadaliśmy sobie raz po raz w ramiona, stwierdzając z rozczarowaniem, że to tylko my. Niektórym zdążyły już uróść siwe wąsy i siwa broda. Niektórzy siadali na ziemi, zatykali sobie uszy, żeby nie słyszeć błędnego kukania. Inni chcieli zrywać z oczu czarną opaskę, lecz natrafili tylko na własne powieki. Zbici w gromadkę, protestowaliśmy. My nie chcemy się już więcej bawić. My nie jesteśmy już dziećmi. Ale nikt nie odpowiadał. Wiało od niedomkniętych drzwi planety. Byliśmy głodni, wyczerpani. Chciało nam się płakać. I zrozumieliśmy, że to wcale nie jest już zabawa.
Wybaczcie mi to. Coraz bardziej przywiązuję się do siebie. Wycofuję się w głąb. Nie zadziwia mnie naród. Nie zadziwia mnie tłum. Zwycięstwa i klęski łączą się w jedno, zyski i straty łączą się w jedno. Na wrzosowiskach podziwiam motyla. Nocami karmię nietoperze. Z wierzchołka góry spoglądam na zachodzącą ostrygę słońca. Wybaczcie. Wybaczcie mi to.
Dzisiaj wielki bal w operze. Na afiszu archikreator, więc na schodach marmurowych leży chodnik purpurowy. Ustawiono oleandry, ochrypł organizator, wyfraczony krępy mandr. Zamki, klamki lśnią na glanc w blasku lasu łańskich lanc. Szef policji pierś wysadza i spod marsa sypiąc skry, prężnym krokiem się przechadza. Co za gracja, co za władza, co za pompa, Jezu Chry! Zajeżdżają futra, fraki, lśniące laki, szapoklaki. Uwijają się tajniaki w paltocikach Burberry. W szatni tłok, w lustrach setki, potrzaskują damskie torebki, jeszcze poprawia, jeszcze zerka i boty numerek bez numerka, jeszcze usta, jeszcze pudrem i lustro lustrem i znów do lustra i już do loży, która druga.
Na tajniaka tajniak mruga, na lewo, na prawo, na le, na prawo, w środku już orkiestra gra, orkiestra gra, orkiestra gra! Ostro gra orkiestra, kiestra z czterech rogów, czterech estrad, pryska ekstra bluzki grzmiące miedzią, pryska i mosiądzem. I bac, w blask, w oklaski, brawo! W drgawki metalową lawą i jazz, grzmiąc furiozo. I nagle duszną tuberozą w nozdrza, w krew plac adiutanta, tempo szampan, szatan, szantan. Już wziąć i już udami, już dami, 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 i chód skoki, wzrok kastetem i pod żyrandol piruetem. Solo, solo, małpa nie po! Buch magnezja, foto ślepa. Już uda, uda, dami, dami, geneorne dzwoni rami, zęby śmiechem do maestra i gra orkiestra, gra orkiestra. Już z ratusza bije trzecia. Senne pola dreszcz obleciał, dzień się rodzi, brzask przez szarość się przedziera, owoc słońca krwi nabiera. Zaszeptały wiewem wrzosy. W zagajniku ptaszek gwizdnął, do stolicy jadą wozy z zielenizną. Jadą wozy, poskrzypują, ludzie drzemią, poziewują. Brzozy błyszczą białą korą, wiatr przez owies przeszeleścił. Wczesną porą jadą wozy do przedmieści. Przytrąbiło auto ciężarowe, wozy mija i na długo kurz różowy z szosy wzbija. Chłopki suche i dostojne idą szosą, idą boso i na sprzedaj masło niosą. Zapiał kogut, za nim drugi, potem trzeci. Na pastwiskach bydło gnają małe dzieci. Przetrąbiło drugie auto ciężarowe. Chłop prowadzi kulejącą krowę. I znów, i znów, i jeszcze raz za bilet, za nóż, za wodę, za gaz, za armaty, musztardę, podkowę, protekcję, za ślub, za grób, za schab, za lekcję, za klej, za klamkę, za klop, za kliszę, za papier, na którym te wiersze piszę, za pióro, atrament, za czcionki, za druk i poecie, za dar, za nazwisko, za czas. I wszystkim za wszystko z kieszeni do kas i z kas do kieszeni, na wszystkie strony rozdrobnione na grosze, spęczniałe w miliony, labiryntem i mrowiem kołowrotem splątanym chaosem kierunków i linii pijanych, muchające i schnące, znikające, rosnące, zakrążyły diabelsko robaczywe pieniądze.
Niechaj się dowie dzisiaj wszelki stan, co ja właściwie sądzę o poezji. Jakie w tej sprawie przekonania mam, jak brzmią zasady tej mojej teorii. Niech słucha mędrzec i niech słucha cham teoretycznej mej fantasmagorii.
Będą te słowa jak taneczny krok. Będą jak złota do stolicy droga. Poezja jest to, proszę panów, skok. Skok barbarzyńcy, który poczuł Boga. Jest to pierwotny cipywajski krzyk i hutna miłość do rodzącej ziemi. Zadowolony barbarzyńcy ryk, gdy ujrzał ogień oczy zdumionymi. Wtedy podskoczył, to poezji Bóg. Skoczył i krzyknął słowo błąkańcze. Poświęcił Bogu chaty swoi próg. Poświęcił tańcem. Więc i ja też tańczę. Co? Pyta jakiś ironiczny pan. Dla nas wszak ogień to już nic nowego. Że dzikus tańczy, czy dzikusów klan, to i my tańczyć musimy. Dlaczego? Pardon, mój panie. Dla nas? Cóż to jest? Pan będzie łaskaw wyrażać się ściślej. Dla nas. I przy tym ręką taki gest. Przepraszam, kogo pan dobrodziej myśli? Co do mnie, może pan wierzyć lub nie, cieszę się z ognia tak samo jak dzikus. Ogień, gałęzie płoną, tlą się pnie. To Bóg najwyższy, Deus Magnificus. Tak jest ze wszystkim. Rzecz, cielesna rzecz. Dotknąć, zobaczyć, usłyszeć. Wprost chciwie kamienie w ręce brać i rzucać precz. Powietrza w płuca zaczerpnąć łapczywie. To jest wszak bycie. To jest przecież Bóg. A Boga sławić trzeba. Więc się pląsa, skacze się, szuka nowych dróg. To
W dzbanuszkach małych ptaszków świat się ustał miłością, niefrasobliwą łaską. Na wyciągnięcie ręki mam czystość ich, puszystość, jakbym dotykał ciebie gałęzią ich wielolistną. Niebo się ziemi skłania, leżąc śniegiem na drzewach. Oczy mrużysz, zasłaniasz, piórka w blasku nagrzewasz. Nie zerwiesz się, nastroszysz ciepło ptasiego futra. Odpowiesz wróblim głosem w moją ciemność, malutka. Bo na tym śniegu ludzie, my z ciemnymi sercami. Ziemio przez nas zabita, rzeszą twych ptaków czystych, módl się za nami.
Tego walca nie zatańczy pan już ze mną, bo po prostu czas upłynął, czas nasz minął. Ja przytyłam i nie zmieszczę się w sukienkę, którą tylko na ten jeden bal kupiłam. Pan obiecał wtedy walca i coś więcej, co? Nieważne. Było, przeszło i nie wróci. Pan tak mocno wtedy trzymał mnie za ręce, a walc płynął. Pan nie tańczył go, lecz nucił. No, a dzisiaj ja już nie chcę tańczyć walca. Pan posiwiał i tak dziwnie jakoś zmalał. Ja przytyłam i nie stanę już na palcach. Zresztą to już nie ten walc i nie ta sala. Tego walca nie zatańczy pan już ze mną, bo po prostu czas upłynął, czas nasz minął. Pan posiwiał. Ja nie zmieszczę się w sukienkę, którą tylko na ten jeden bal kupiłam.
Uczestnicy eliminacji wojewódzkich trzydziestego siódmego Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego. Pozwólcie Państwo, że zacytuję fragment tekstu, który pojawił się w ustach Bianki. Pan posiwiał. Ja nie zmieszczę się w sukienkę, którą tylko na ten jeden bal kupiłam. Kochani Państwo, myślę, że dobrze by było czasami poszperać w zapomnianej szafie wspomnień i odnaleźć tę sukienkę, która przypomni Wam ten najważniejszy bal waszego życia. To wasze najważniejsze spotkanie z waszym życiem. I wtedy nagle, jak za dotknięciem różdżki czarodziejskiej, jestem tego pewien, okaże się, że zniknie siwizna i zmieścicie się w każdą sukienkę.
W dzisiejszym programie to już wszystko, co mieliśmy Państwu do zaprezentowania. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam na kolejne z nami spotkanie. Do zobaczenia.